Siemano widzowie, z tej strony Griczko i dzisiaj kontynuujemy rozgrywkę w naszej grze LEGO Batman The Videogame 1 i kontynuujemy, to będzie odcinek 8, trzecia misja tego oto chapteru. O, tu nawet <laughs> dzisiaj nam wpadł. W ostatnim chapterze, w sensie ostatnim odcinku, odkryliśmy jeszcze to, że możemy grać złoczyńcami, więc następny chapter, jaki będziemy przechodzić, to będzie ten chapter złoczyńców. Chyba że wolicie skończyć pierwszy chapter bohaterów, a później zacząć coś innego. W sensie chodzi mi tutaj o właśnie tych chapterów złoczyńców. To możecie po prostu napisać w komentarzu, że wolicie pierwszy ten, a później tamten stage tej gry, czy wolicie po prostu, żebym to zrobił tak, jak ja uważam i wam się spodoba ten pomysł. Więc co, lecimy level trzeci i ten level to w sumie nawet nie wiem, jaki będzie. A to będzie chyba walka z Killer Crokiem. Tutaj co się dzieje? No i no, krokodyl zjadł Robina. Dobra, jesteśmy tutaj. O, idą grunci. Dawaj to. I wybudujmy to coś. Dobra, mamy. I tu będzie Robin przydatny. Znowu. Dobra, i do czego nam... Sio. Czego będzie nam tu Robin przydatny? A tutaj jest ściana. Od razu lecimy. Wiesz? A tu będzie jeszcze Batman. A to już wiem, do czego nam będzie przydatny Batman. Czy tutaj mogę wejść i ten śmietnik zniszczyć? Mogę. A do tego śmietnika w sumie nic nie mamy. Tam nie da się wejść, więc średnio. Dobra, pyk. Mamy to otwarte i lecimy dalej. Czy tam nie jest... Tam, czy ta woda nic za mnie robi? To nieźle. Czy takie serie jakieś mamy dziwne? Ładują do nas.
Pyk. Pyk. Tutaj dawaj to. A ten tutaj, co? Co nam to da? Nie doskoczę tam niestety. Szkoda. Muszę wyjść, bo znowu wpadłem. A nie mam stroju nurka niestety. Aby tam pod wodą się przeszło nieźle. Chyba że tutaj właśnie odblokujemy strój nurka, bo to taka misja, że tu mogłoby to się pojawić. Czy zniszczmy to wszystko, co się da. Chodź tu. Dobra, lecimy. Dobra, zabici na górze. I tutaj jest... O, jest strój nurka, dobra. Właśnie nie mówiłem. I będzie nam dany w tej misji. Pyk. Mamy to. Okej, bo kasa wypadła. Dobra, pokonani i teraz szybko trzeba ich tutaj przerzucić. No nie! Weź tu Batman. Jezus, to jest retarded ten Robin. Mam to normalnie i normalnie to nie chce zadziałać. Dobra. Zniszczmy to. A, bo to nieźle. No co robisz z tym Robinem? To jest jakaś znajdźka jeszcze. No, muszę tutaj stać. Tym Robinem muszę tu stanąć. A ten za mną idzie. No idź. Dobra, mamy to jednak. Udało się. Szczęście. Jezus, jaki fart. Ten Robin to jest... O. Mogę sobie chodzić pod wodą. Ja myślałem, że to będę pływał tak pod wodą. Jednak nie to. Tak trochę driftuje mi po tej wodzie. No nieźle. Śmiesznie w ogóle ten strój nurka wygląda w tej grze. I czemu ta drabina nie chce działać? Tak jak normalnie. Wyskakuje nagle mi tak o.
Coś tam zrobiłem. To już nie wiem. Aha. Coś mi się tu chyba nie udało. Co ja tu zrobiłem dokładnie, to nie wiem. Ja tam muszę przejść, to nie? Jeszcze raz. No i co tu się zrobiło? No i co? Co z tym? Co w tym wypadku mam zrobić? Czy raz coś zdać? Chyba coś takiego mam robić, takie serie. A że tu wody nie ma. Aha. Już wiem, o co chodziło. Mamy. Lecimy dalej. Może jakiś nowy strój do Batmana też dostaniemy. Dobra, jesteśmy. Op, teraz by się przydał ten strój inny. Dobra. I buduj to. I co nam to da? W sumie nic chyba takiego jakiegoś potrzebnego ultra. Nie, da nam strój. A mi strój latający jeszcze by się przydał, co nie? Może po to go dali, żeby go zmienić? Czy da się tu wejść później? Chyba da się. No da się. Czekajcie. Aha, bo to z szkłem jest, to się i tak nie da wejść, bo nie mamy. No i teraz muszę iść tak. Nie, przylecieć też bym mógł. Ale przejdę i przylecę naraz. Dobra, jednak tak nie zrobię. Czy powalczyć z tymi krokodylami? Nieźle. Bierzmy trochę kasy. Dobra, mamy to. O, tu jeszcze mamy to. Do wzięcia.
Dobra, mamy to. Tam jest coś jeszcze. A tu krokodyl za mną płynie. Ej, ale szczerze? Teraz w sumie nawet nie wiem, co mam zrobić zbytnio. Tu jest coś jeszcze do zrobienia. Tak mi się wydaje. Można tu coś zrobić. No nie, tam się nie da wejść w ogóle. Nic nie da w sumie zrobić. Bo się bić też pod wodą nie da. Chyba że można nurkować pod wodą. A można. I coś tam możemy zrobić. Dobra. W sumie to nie był taki głupi pomysł. A tej misji nie pamiętam, jak już mówiłem. W większości misji, no będzie ciężko. Moją pamięcią, bo je dawno po prostu robiłem. Widzicie na hita? Nie. Wy w ogóle nie musicie iść na nic. Dobra, chodźmy tutaj jeszcze, jest kasa. Dobra, hop, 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 hop. Dobra. No bo tu coś można zdobyć, co nie? Tu wiem na pewno, ale gdzie? No tu nie. Chyba że tu trzeba Nie, bo to do Batmana jest przydatne. Tylko i wyłącznie. Myślę nad tym długo, strasznie. Dobra, dziadowsko to zrobiłem, ten skok. Mnie teraz odpycha, nawet nie mogę tu wskoczyć, no to jest najgorsze. No, patrzcie. Retarded gra. Znaczy retarded miejsce, bo w większości grach LEGO było coś takiego, że po prostu mieliście coś, co tak średnio działało. O, jesteśmy. Tam jest w ogóle coś do odebrania, ale no nie mam free playa. To nie jestem w stanie zebrać. Dobra, jeszcze rozwalmy to.
Dobra. Dobra, tu coś trzeba dodać. Nie, nie postawić, tylko dodać. To jest różnica. Teraz mogę rzucić batarangiem tam. O, proszę bardzo. I co się wydarzy? Chyba nic się nie wydarzyło takiego. W sumie to dalej nie wiem. Chyba że... Nie. Mogę nim pójść pływać, co nie? Ciekam. A tu coś... Nie. Coś muszę wybudować. Dobrze myślałem. A, tu schodki się wtedy zrobią. No i widzi pan. Widzą państwo. Big brain. Dobra, lecimy tu. Spłyńmy jeszcze tutaj. O, jeszcze kolejka ziomeczków się tu ustawiła. Niech się tam ten Batman bije po prostu. Dobra. Op. A jeszcze w sumie mogę zobaczyć, czy ty, Batman, nie możesz tu zrobić. Nie to, tylko tu postaw bombę. Nie. No. Możesz tak zrobić. No i pyk. No i zaraz będziemy mieli True Hero, czyli już będzie się zbliżał koniec levelem w sumie. I Skibidi Toilet budujemy? Nieźle. Nieźle, nieźle. A w sumie to on nie jest do tego levelu przydatny. Tu coś jeszcze jest. No ale to chyba nie... O. O, no i chyba dobrze, żem to zrobił. Ale ja i tak zrobię coś innego jeszcze. Wpadnę tu do wody. Tu są tysiaki. Tu jest jeszcze minikit. Dobra, pyk. Pyk. No. Chciałem prosto do tego wejść. O i weszliśmy do czegoś.
A, po prostu go bijemy. XD. Muszę unikać po prostu jego hity. Dobra, po prostu trzeba go teraz pobić. Zebrać tą kasę w sumie. I teraz znowu wypadną mu rzeczy. Nieźle. I teraz tak, dup. Mnie nie trafiłeś. Chodź tu, Robin. On i trafił we mnie tym razem. Dobra, i chodź. Dobra. I ostatni raz w sumie zostało nam pokonanie go. No rzucaj. No i już trafił we mnie. Szybko teraz kasę trzeba zebrać. No i pokonaliśmy go. Jakaś pocztówka mu chyba wypadła. <laughs> Co robi Robin? No i ukończyliśmy tą misję. Level complete, free play unlocked. I teraz co tu jeszcze mamy? Mamy chyba Water Suit, a to Robina. Czyli mamy już wszystkie dostępne stroje w grze. No nieźle. I mamy na 100%, to przeszliśmy na 100% ten level, w sensie pod względem zebrania pieniędzy. No ale niestety jest to tylko 62 tysiące, to jest w sumie nie aż tak dużo. Dobra. I co teraz tu jeszcze mamy? Wracamy do jaskini. Dobra. Chodźcie tutaj. Jak zawsze po prostu w każdym odcinku pójdziemy kupić nowe postacie. Czy przy okazji idąc zbierzemy trochę grosza, to może coś się uzbiera. Dobra, jak zawsze też pójdę po tego tysiaka. A no i spadłem idąc po niego, no nieźle. Tu Batgirl do nas przyszła. Dobra, mamy teraz postacie, o to mi chodzi. I teraz tak. Bruce'a Wayne'a nie możemy kupić. Możemy kupić cokolwiek.
Nie możemy nic nowego kupić po tym poziomie. No nieźle. Myślałem, że coś będzie. Ale co? Też spoko w sumie. Bo w sumie... Chodź tu, Robin. Będziemy potrzebować przy okazji, jak już tu jesteśmy. To zbierzemy na... Nie, nie, nie nurka. Po co mi nurek? Zbierzemy strój magnetyczny, proszę. Co robi Alfred? Mamy strój magnetyczny. Jeszcze tego grosza daj. Idealnie jakby cię nas stać na Bruce'a Wayne'a w sumie, po zebraniu tego tutaj. Proszę bardzo. Zebraliśmy ten hajs. Mogę to zniszczyć jeszcze, będzie więcej hajsu. No i teraz możemy kupić Bruce'a Wayne'a. Chodź tu, Bruce. Jest. I mamy Bruce'a Wayne'a w naszej Bat-jaskini. Są wszystkie postacie, które można na ten moment kupić. I co? Dzięki za oglądanie, to było na tyle w tym odcinku. Cześć, pa pa.